Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. Jak pamiętamy, czekajcie, zastopuję na chwileczkę. Jak pamiętamy, no, spadliśmy na jakąś taką stertę zwłok i teraz, no, coś trzeba będzie zrobić. Zadanie pisze, żeby znaleźć alternatywną drogę, no ale co i jak to się jeszcze okaże, nie? No, tutaj była ta sterta zwłok. Okej, jest łóżko, pod którym możemy się ukryć. Będę oszczędzał baterię. Otworzę sobie. A, kolejne łóżko. O, czekajcie, coś na podłodze było? Aha, to tylko ślady stóp. No szkoda, że nie można się, nie wiem, na przykład położyć i przespać, nie? Na łóżku. Może nasz bohater jest zmęczony, nie wiadomo. O, ale klimacik. O kurwa. O ja pierdolę. Aż wyłączę kamerę. Ten pedał gdzieś tu jest. Słyszę go, jak chodzi. O, jest tam. Tu o, jakbyście nie widzieli. No ale nie, no nie mówcie, że on tu cały czas będzie chodził, no. Ja pierdzielę. Wiecie co, ja sobie może w tym miejscu tak tradycyjnie na wszelki wypadek zrobię jakieś małe cięcie, gdyby się jakieś no, rzeczy podziały, tak żebym mógł zaczynać mniej więcej od tego momentu. Sobie zobaczę, gdzie to ja jestem, w jakimś pokoju. To najwyżej spod tego łóżka, jakby mnie ten gościu zabił, będę zaczynać. Tak więc malutkie cięcie. Ok. Teraz spróbuję sobie tego typa jakoś wyrolować. On gdzieś tu chodzi.
Może po prostu jakbym tak spróbował koło niego. O, jest tam. Wiecie co? Teraz spróbuję po prostu tak koło niego spróbuję zwyczajnie, ordynarnie przebiec. Kurwa! Kurwa! Spierdalaj ode mnie, chuju! O nie, tylko nie ten pierdolony prosiaczek. Tylko kurwa nie to. Wydupcaj, że ty prosiaczku. Weź wypierdalaj pan ode mnie. Kurwa nie, tylko nie ten zjebany prosiaczek. Niech się typ ode mnie O kurwa mać! Co za typ? Czekajcie. Kurwa mać. Chyba mi się udało. Chyba mi się udało. Znowu ten jebany prosiaczek, no nie wierzę. Znowu ten grubas, no. Bo... No nie no, dobra. Jakoś mi się udało. Tak więc sobie tutaj w tym miejscu zapiszę. Masakra po prostu jakaś. Ale jak widać w tej grze, od razu wam powiem, <laughs> z tego co zauważyłem, czasem nie ma bata i trzeba koło jakiegoś z tych porobionych, chorych na umyśle prosiaczków czy innych, nie wiem, dziwolągów, trzeba po prostu chyba czasami tak na chama przebiec i spieprzać przed nimi. No, z tego co mi się wydaje, no, dosyć trudno byłoby go tak, wiecie, po cichu unikać. No wiadomo, pewnie tak wzdłuż ściany, w przykucku, ale dobra, nie no. Ważne, że mi się udało. I tak, wiecie co, na wszelki wypadek zrobię tutaj, albo nie, albo tak. No, zrobię takie malutkie cięcie na wszelki wypadek, tak więc malutkie cięcie. Okej. Malutkie cięcie zrobiłem. No dobra, i tu mamy jakiegoś typa. Jakbyście nie zauważyli wcześniej. O Jezu. Pewnie tam trzeba iść. A ja spróbuję tędy. No dobra. I co my tu mamy? No coś... Powiem wam, że... No, że zbyt dobrze mi to nie wygląda. Raczej masakrycznie. A tu jakiś typek za mną idzie.
2nd, August 6th, August 9th, September.
What do we find? What do we bring home? What do we use it for? December. Code Count China, December 1941.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
But it's already too late.
Dobra, każdy widzę, że chce mi coś powiedzieć. A tu się jakiś typek za mną włóczy. Daj mi gościu spokój. O, odczepił się.
What do we bring home? What do we use it for?
Chyba się odczepił. No nie, znowu do mnie idzie. Weź panie, idź ode mnie. Aha, i ten gościu mówi, że ma świerzb. Spoko. To już niech w ogóle się ode mnie odsunie.
Nurse! Nurse! I'm gonna need some help getting clean. <laughs> Nurse!
Czekajcie, cały czas zadanie mi się chyba nie zmieniło. Okej. Nieważne. Nieważne co tam... Nie, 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 nie. Nie. Bez komentarza, bez komentarza po prostu. O kurwa. Widzieliście? Gościu mnie uratował. Dzięki. Aha, ja się teraz muszę tutaj przejść, a za kratami są jacyś psychopaci. No, świetnie.
What's the experiment? The dead will perform on the living! I give you a hint! It's still happening! The experiment is still happening!
Aż mi prawie kamera spadła. O, mamy akta, mam akta. Siema. Ukradli mu materac, tak więc śpi pod tym. No to wychodzi. Okej, tak więc dokumenty i tradycyjnie sobie na chwileczkę znikam, a wy przeczytajcie w spokoju.
Okej, mam nadzieję, że przeczytaliście. No dobra, teraz chyba trzeba iść na górę, ale ja sobie tutaj jeszcze... O. Czyli pewnie trzeba będzie do tej śluzy. Tak strzelam. Tak strzelam. Mogę się mylić.
You thought you were
Okej, tam się nie da iść. Ale sobie zobaczę, może coś ciekawego. O, właśnie. Tak jest, bateryjka. Bardzo ładnie. A tak sobie zapiszę. Bez robienia cięcia czy coś. Tak sobie po prostu zapiszę. Zapisywania. Okej. O kurwa.
Cocksucker! There!
O kurwa.
You just made us look in at our own reflections! Made us wish!
Ja pierdzielę, coś tu się dzieje. Ej, nie no, masakra. Najpierw jakiś gościu podszedł i mi przypierdzielił. Nawet nie wiem, skąd on się wziął. Po prostu podszedł i mi przywalił. A teraz jakiś typek chciał mnie chycić i nie wiem, chyba udusić. No masakra. Siema?
We say it all the wrong thing.
A sobie fajnie łóżko ustawił. Aha, chyba trzeba będzie iść tędy, bo tam wcześniej było, jeszcze dawno temu, no nie dawno temu, w poprzednim odcinku czy coś, było cały czas zadanie, żeby iść za śladami krwi, no nie? Co prawda teraz już jest trochę inne, no ale ja pamiętam, że tam trzeba iść za śladami krwi, zresztą innej drogi nie ma, ale... Dobra, no to chodź, hop, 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 hyc. No i teraz mój odwieczny dylemat, w lewo czy w prawo? Najpierw pójdziemy tam, gdzie jest ciemno.
O nie. Drzwi. Ale drzwi na szczęście są zamknięte. Okej, nic tu nie ma, jak widać. Na szczęście. Zobaczymy tutaj. A nie, to jest jakaś krata, nawet się jej otworzyć nie da. O, o, o. Jakaś kolejna notatka. Kolejna notatka. Notatki. I ja tradycyjnie sobie znikam na chwilę. Okej. Wiecie co? Pomyślałem sobie, że tutaj chyba będzie najlepszy czas, żeby się z wami pożegnać w tym odcinku. I oczywiście jak zawsze z góry zapraszam do nowych odcinków. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i komentarzach. Na razie jeszcze raz, cześć wam wszystkim.